Szatan okaleczał ją i groził jej śmiercią podczas przyjmowania Komunii Świętej. Jesteś blisko Boga i się codziennie modlisz z wiarą i sercem. Bądź bardzo ostrożny, trzymaj się dobrze Pana Jezusa. Poznaj prawdziwą historię świętej Gemmy Galgani. Tak jak ojciec Pio, Gemma miała powołanie do konfrontacji z szatanem w walce o zbawienie dusz. Jej dążenie do świętości i siła oddania były dla niego realnym zagrożeniem. Diabeł był pełen furii, widząc, jak wiele dusz wyrywa mu spod kontroli. Ostrzegł ją, że jeśli będzie nadal interesować się duszami, zapłaci za to drogo. W próbie skłonienia jej do zaprzestania modlitwy za innych i zadośćuczyniania za ich grzechy, szatan usiłował zaniepokoić ją własnymi grzechami, mówiąc: jesteś obciążona grzechami i wszystkie lata twojego życia nie wystarczą, aby opłakiwać i zadośćuczynić za nie, a mimo to tracisz czas na grzechy innych. Czy nie widzisz, że twoja własna dusza jest zagrożona? Dziwne zyski, te zajmowanie się innymi i zaniedbywanie siebie. Świadomy mocy zniechęcenia i desperacji, próbował sprawić, by uwierzyła, że Bóg ją odrzucił. Nie widzisz, że Jezus cię już nie słyszy i że nie będzie miał już nic wspólnego z tobą. Podobnie jak w przypadku Pio, szatan pojawiał się w przerażających postaciach i usiłował kusić Gemmę przeciwko świętej czystości, jednakże ona pozostała całkowicie czysta, gardząc tymi pokusami nade wszystko. Podobnie jak Pio, doświadczała fizycznych potyczek, podczas których szatan okaleczał ją fizycznie. Jednakże jej odpowiedzią, jej prawdziwą bronią i jedynym schronieniem była modlitwa. Zwracała się do Jezusa, do Jego Matki, do świętych i dzięki ich pomocy pokonywała ataki i pokusy demonów. Znając moc Komunii Świętej, diabeł podejmował różne próby, aby jej uniemożliwić jej przyjęcie, w tym przyjmując groźną postawę obok kapłana, gdy podchodziła, by ją przyjąć.
Gemma zapytała siostrę Julię, zakonnicę, która była jej powierniczką, czy miałaby odwagę przyjąć komunię świętą, gdyby szatan stał obok kapłana z bronią w ręku. Siostra Julia odpowiedziała, że byłoby piękną rzeczą umrzeć w ten sposób z Jezusem w sercu. Gemma wtedy zwierzyła się swojej przyjaciółce, że podczas przyjmowania komunii bardzo często widziała szatana obok kapłana, grożącego jej śmiercią. Diabeł także intensywnie pracował, aby skłonić Gemmę przeciwko Jezusowi, oskarżając Jezusa o sprawianie cierpienia i twierdząc oczywiście fałszywie, że byłaby szczęśliwa, gdyby służyła jemu, diabłu. To gorzka i bolesna walka trwała przez całe życie sługi Bożej, pisze biograf ojciec Amedeo, ale pomimo przebiegłości wroga, zawsze była zwycięska. Atakował ją we wszystkie możliwe sposoby. Atakował każdą cnotę. 8 czerwca 1899 roku, w wigilię uroczystości Serca Pana Jezusa, Gemma otrzymała stygmaty. Gemma uczestniczyła odtąd we wszystkich cierpieniach Chrystusa. Obserwowano u niej krwawy pot, który pojawiał się zawsze, gdy rozważała mękę pańską. Miała na ciele liczne, głębokie rany szarpane będące śladami biczowania, ranę z boku, długą na 6 cm i ranę lewego ramienia powstała u Jezusa w wyniku dźwigania ciężkiego krzyża. Na jej czole widoczne były także krwawe ślady po koronie cierniowej. W 1903 roku Gemma została zdiagnozowana z gruźlicą, co rozpoczęło długą i często bolesną śmierć. Podczas jej ostatniej choroby miało miejsce wiele nadzwyczajnych zjawisk mistycznych. Jedna z zakonnic pielęgniarek, która ją opiekowała, powiedziała: opiekowaliśmy się wieloma chorymi, ale nigdy nie widzieliśmy czegoś takiego. Na początku Wielkiego Tygodnia 1903 roku jej stan zdrowia szybko się pogorszył, a w Wielki Piątek cierpiała okropnie. Gemma zmarła w małym pokoju naprzeciwko domu Gianninich 11 kwietnia 1903 roku, w Wielką Sobotę. Została beatyfikowana w ciągu 30 lat od daty jej śmierci, co obejmowało obowiązkowy pięcioletni okres oczekiwania przed rozpoczęciem procesu kanonizacyjnego.
Po gruntownym zbadaniu jej życia przez Kościół, została beatyfikowana 14 maja 1933 roku, a kanonizowana 2 maja 1940 roku. Bardzo niewielu w Kościele katolickim otrzymało świętość tak szybko. Relikwie Gemmy są przechowywane w klasztorze pasjonistów w Lucca we Włoszech. Choć Gemma nie była pasjonistką w kanonicznym sensie, pragnęła nią być, a Bóg uczynił ją prawdziwym wzorem dla tych, którzy pragną naśladować święty Pawła od Krzyża. Jest jedną z najbardziej popularnych świętych kongregacji pasjonistów. Oddanie Gemmie jest szczególnie silne zarówno we Włoszech, jak i w Ameryce Łacińskiej. Jest patronką farmaceutów i studentów. Mówi się, że była na szczycie swojej klasy, zanim musiała przerwać naukę.